Dzisiaj nie zapomnę, dzień dobry, dzień dobry. Taki jakiś jestem zgnuśniały, nic mi się nie chce. Żyję w takim jakimś poczuciu komfortu, którego mi jest właśnie akurat tyle, co trzeba i, i najchętniej bym się w ogóle nie ruszał. Ciekawe, skąd się bierze taki stan, ale to być może dojdziemy do tego dalej. Chciałbym porozmawiać znowu na temat, który już poruszałem nieraz też ostatnio, czyli na temat diabła. Wierzymy w diabła albo nie wierzymy. Według jednych jest wrogiem Boga, nawet równoprawnym. Według innych jest dobrym Bogiem, w odróżnieniu od Stwórcy, który jest złym Bogiem. Dla innych jest Bożym stworzeniem, które wybrało zło na zawsze. O tym, jak to tłumaczył święty Anselm Kantuaryjski, czyli z Canterbury, opowiadałem niedawno. Więc wybrał zło, ale jest cały czas, pozostaje pod władzą tegoż Stwórcy. Tak od razu musi być dygresja. To, dlaczego diabeł jest taki, jaki jest, po katolicku oczywiście. I to, to tłumaczył też święty Tomasz, tak sobie przypomniałem akurat, jak Tomasz z Akwinu za traktatem o przyczynach, takim neoplatońskim traktatem bardzo popularnym w świecie muzułmańskim i katolickim w średniowieczu, więc święty Tomasz tłumaczył, że anioł, czyli diabeł też, anioł upadły, jest substancją swoją w wieczności, a działaniem, czy akcją po łacinie jest w doczesności. I dlatego on sam, jak, sam się nie może zmienić, bo jest w wieczności. W ogóle generalnie w tych rozważaniach o diable i chrześcijańskich, i niechrześcijańskich dużą rolę odgrywało to pogranicze doczesności i wieczności, o którym oczywiście nikt z nas nic nie może wiedzieć, bo wieczność jest poza naszym postrzeganiem i poza naszym rozumieniem. W naszym pojęciu nie ma wieczności. Więc odwołując się na przykład do wieczności, chrześcijaństwo, do wiecznego szczęścia, czy do wiecznej radości w Bogu, czy z Bogiem, no, chrześcijaństwo proponuje coś, o czym nie mamy pojęcia, więc nas to nie interesuje, prawda? No bo skoro nie wyobrażamy sobie wieczności, to po co mamy się tym interesować? Ale wróćmy do tych problemów z diabłem.
W sumie i chrześcijanie wierzą w szatana i demony, czyli tam pomniejszych diabłów. Może nie ci liberalni chrześcijanie, ale większość pewnie jeszcze. I wrogowie chrześcijaństwa też wierzą. Także nie, żaden wstyd e, przyznawać się do tego, że się wierzy w diabła. Więc ja się od razu przyznaję, chociaż e, bardzo szanuję też taki pogląd, że go nie ma. Komuniści, których myśmy znali, ja jeszcze pamiętam, no nie, tam pra-, prawdziwych komunistów pamiętam, bo Polską rządzili w latach, no, za mojego dzieciństwa prawdziwi komuniści Gomułka, jego tam współrządzący Loga Sowiński był na przykład taki, tak? Kto go pamięta, Zenon Kliszko, ale też towarzysze Gierka, oczywiście technokratyczni, towa-, technokratyczni towarzysze Gierka nie wierzyli w, w komunizm, no ale byli tam tacy jeszcze ideolodzy, którzy wierzyli w komunizm, ewentualnie często w komunizm już zmieniony, przeobrażony po zachodniemu, o czym zaraz będzie mowa, bo będzie mowa o dwóch, o dwóch nurtach wielkiej rewolucji. Więc ja pamiętam jeszcze tych komunistów, którzy nie wierzyli w diabła, ale generalnie założyciel komunizmu, taki najgłośniejszy, Karol Marx, jest też znany z tego, że w młodości, w trzydziestym bodaj siódmym, tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku zaczął pisać taki dramat wierszem Oulanem. Tak mówię Oulanem, bo tak mi się wydaje, jeżeli ktoś um, y, wie, jak Niemcy to wymawiają, to niech mi powie, bo ja tego nigdy nie słyszałem po niemiecku. Oulanem, czyli Emanuel, tylko na wspak, sylabami na wspak. O, y, podmiot tego poematu czy dramatu jest, y, jest to właśnie Zbawiciel na wspak, czyli ktoś, kto chce całą ludzkość wtrącić w potępienie, w piekło. Mówi o sobie ja, tak? To, ale oczywiście nie wiemy, czy to jest sam Karol Marx. Starszy Marx być może też miał ochotę wtrącić ludzkość w piekło, nie, nie wyrażał tego wprost. Marksiści jeszcze całkiem niedawno byli marksiści, no jeszcze są nawet, i oni właśnie odróżniali młodego Marksa od starego Marksa. No więc ja tym się nie będę zajmował, bo się na tym nie znam. W ogóle zemsta, zemsta na całej ludzkości jednak chyba była tą ideę fix, idée fixe Marksa, więc myślę, że on takim w pewnym sensie tym Oulanemem był przez całe życie. Diabeł wprawdzie jest, ale jest, no jest ontologicznie, można go nazwać bytem, ale tkwi w nim coś, co jest czymś, co nie jest, tak? To już o tym mówiłem, jakiś nieład, ciemność, wszystko właśnie to, co nie jest tym, co jest.
I diabeł pożąda tego samego dla wszystkich. Każdemu by takiego losu chciał życzyć. On mówi, trafnie mówi, jestem gównem, jestem syfem i wszyscy inni mają być syfem. My tę postawę znamy wśród, wśród nas. My wprawdzie mamy szansę ze zła powrócić ku dobru, on nie ma, ale zwykle nam się nie chce, więc ja wiem po sobie, że takim syfem sam nieraz bywam i miałbym ochotę wciągnąć w ten syf innych. Mam wrażenie, że są wokół mnie bliźni, którzy nigdy z tego stanu nie, nie wychodzą. Zawsze by chcieli sami być syfami. Zresztą to jest w ogóle na to moda. Jest, jest, jestem zła i dobrze mi z tym. Takie są różne bluzeczki. To właśnie jest dokładnie postawa diabelska. Jeżeli diabeł, diabeł jest tym, o którym ja teraz opowiadam, no to właśnie to jest postawą diabła. No i skoro mowa o tej diabelskiej postawie, no to mm, pojawia się ten wielki projekt rewolucji, buntu, no, który po prostu być może nie wygląda na ludzki. Projekt wielkiej rewolucji, który trwa już tyle pokoleń, być może nawet niektórzy mówią od samego początku świata. My przeżywamy wielką rewolucję zapoczątkowaną kilka lub kilkanaście pokoleń temu. Mówią w szesnastym wieku, jedni mówią, że rewolucja francuska, inni mówią, że pośrodku, inni mówią, że później. No, nie wiem, ten projekt wygląda na oko na zbyt rozległy, na zbyt wielopokoleniowy, żeby mógł być ludzki, ale z drugiej strony może diabeł nie jest potrzebny do wyjaśnienia tego projektu, bo, bo ludzie ten projekt zapisywali. Wielu ludzi w swoich rozmowach i pismach ostatnich stuleci, zwłaszcza dwudziestego wieku, wielu takich przywódców ideowych i praktycznych wielkiego buntu zapisywało to, to, to pragnienie, aby no ja umrę, ale kolejne pokolenia poniosą tę pochodnię postępu ku jeszcze większemu postępowi. Tutaj są właśnie różnice. Jedni uważają, nie, jedni nie wy-, wyznaczają, przynajmniej nie mówią o tym, nie ujawniają tego, jaki ma być cel wielkiego postępu. Więc jak to ujmował arcybiskup Fulton Sheen, jest to postęp ku jeszcze większemu postępowi, a inni mówią, jaki jest cel. Komuniści podawali cel. Wprawdzie nigdy go nie zrealizowali, byli bliscy na przykład w Rosji w roku tam, nie wiem, osiemnastym czy dziewiętnastym, sto lat temu, ale się z tego wycofali, bo to było jednak nawet dla nich zbyt rujnujące.
No i komunizmu ostatecznie nikt nie wprowadził, może na moment Czerwoni Khmerowie w Kambodży, no ale szybko też się wycofali i nawet nie ponieśli jakichś strasznych konsekwencji, nie, z tego co pamiętam. A więc komunizm jest takim celem ostatecznym, eschatonem niektórych, jednego ze z nurtów Wielkiej Rewolucji, a inne nurty go, tego celu nie ujawniają albo po prostu go nie mają, bo postęp ma zmierzać ku coraz większemu postępowi tylko i nie wiemy, dokąd to ma w tej nieskończoności zmierzać. No, ludzie zapisywali właśnie takie różne kształty tego, tej wielkiej rewolucji, swoje nadzieje, swoje plany. Dwa główne nurty tej rewolucji to gwałtowna rewolucja z zamordyzmem, czyli taka jak rewolucja we Francji, jak rewolucja bolszewicka w Rosji, i rewolucje tam pomniejsze w Meksyku, w Hiszpanii, nie jedna była. No, ale też jest ten drugi projekt, to jest łagodna ewolucja, czyli rewolucja, ale powolna, stopniowa. Opowiadałem tutaj kiedyś o Fabianach, o Towarzystwie Fabiańskim. Też mieli ich symbol, ich, ich emblemat jest bardzo podobny do emblematu bolszewików. Też jest to kula ziemska, czyli cały świat ma być przerobiony. U bolszewików na fladze ze sowieckiej mamy glob i na witrażu słynnym, no ostatnio może, nie, nie takim słynnym zresztą, fabiańskim, też sprzed ponad stu lat, mamy też glob obkuwany młotami socjalistów fabiańskich. Ta łagodna rewolucja oczywiście czasem musi przyspieszać, nawet czasami, czasami nawet czasem przybiera postać po prostu rewolucyjnej, takiej gwałtownej rewolucji, ale potem spowalnia. I tutaj mamy właśnie rozróżnienie dwóch, dwóch wizji tej, tej przemiany, wielkiej przemiany, czy wielkiej transformacji też, jak to nazywał Polanyi. Też jeden z ideologów tej rewolucji nazwał ją wielką transformacją. Jest wizja wojna, wojny, okrucieństwa, wyżywania się nad wrogami. I jest wielka destrukcja, ale podawana na prochach, na znieczulaczach, na anestezji, na narkotykach, z uśmiechem, krzywym, ale z uśmiechem jednak. Może być śmierć z głodu, czy tam pod, pod jakimiś kijami w obozie, a może być łagodna, pozornie grzeczna, miła eutanazja w szwajcarskiej klinice.
Pielęgniarka wchodzi, podaje szklaneczkę na stolik. No. Generalnie w ogóle medycyna stała się narzędziem tego nowego, powiedzmy jednak okrucieństwa. Okrucieństwa na proszkach, ale okrucieństwa. Nowego zniewolenia, nowej hodowli, bo to jest zniewolenie i hodowla przecież. Lekarze chcą czy nie chcą, ale wiemy, że są funkcjonariuszami tego, tej nowej medycyny, medycyny, jak się mówi, rockefellerowskiej. Myślę, że nie na darmo tak się ją nazywa. No, ten drugi nurt, ten dru-, nurt ewolucyjny na środkach znieczulających, z uśmiechem, on doskonale pasuje do nieustannej żądzy diabła, o którym ja opowiadam, żądzy, aby wszyscy byli tacy jak on. Bądźcie syfem, nie pracujcie w ogóle, a zwłaszcza nie pracujcie nad sobą, leżcie do góry brzuchem. No tutaj właśnie mi się przypomina, co powiedziałem na początku, to moje poczucie, że w sumie jest mi dobrze z tym, jak jest, nie muszę nic robić i tak sobie poleżę, a na razie posiedzę w parku, jak widać. Natomiast pierwszy nurt, ten nurt gwałtowny, pasuje do żądzy panowania, która też w tym diable no, musi jakaś być, bo on, bo pycha jest zawsze połączona z żądzą panowania. Prawda? Panowania, aby no nie nad sobą koniecznie, ale tam nad czymś i nad kimś. To nigdy nie wychodzi, bo żeby panować nad czymś i nad kimś, to trzeba najpierw panować nad sobą, bo trzeba umieć panować, a najlepiej trenuje się na sobie. No ale co ja mam na ten temat do powiedzenia, skoro ja nie, nie panuję nad sobą, jak widać, tylko mam ochotę po prostu klapnąć i już. No więc na czym bardziej diabłu zależy? Po pierwsze, na tym gwałtownym zdobywaniu panowania nad wszystkim, czy nad tym, żeby spokojnie upodobnić wszystko do siebie. I w ogóle, czy to się da pogodzić? I to, to jest pytanie zasadnicze, bo na końcu chcę Państwa <laughs> doprowadzić do myśli, że taką sytuację, takiego właśnie, takiej, takie, takiego konfliktu celów, czy konfliktu wizji mamy w tej chwili, czy nie my mamy, tylko ma, no jeżeli on istnieje, no to ten diabeł. Rewolucjoniści są właśnie różni. Jedni rządzą po totalniacku, inni wolą łagodne zjednywanie dusz. Jedni, to, to ta, ta, ta druga metoda pojawiła się nawet w totalniackim świecie komunistycznym, czy tam wtedy już pozornie komunistycznym, czyli w obozie sowieckim. Pojawiła się w latach sześćdziesiątych, ona powstała na Zachodzie, ta wizja została O ile ten wcześniej, no, no były różne etapy, nie chcę teraz opowiadać, bo to byłoby za długo, były różne etapy tych, różne mody w tym ewolucyjnym postępie, w tym obozie postępu ewolucyjnego, były różne mody i etapy. W, natomiast rewolucja roku sześćdziesiątego ósmego została częściowo zaszczepiona, jak wiemy, w Polsce, w Czechosłowacji i jej wyraziciele, czyli zwykle byli żydowscy totalniacy, wprost mówiąc, często się wcale nie identyfikujący z żydostwem, niekoniecznie, oni często nie lubili żydostwa wręcz, ale byli totalniakami na pewno, a stalinistami. Oni właśnie i starzy, i młodzi, no bo Michnik w końcu był młody, a to Michnik był liderem, no jednym z liderów marca sześćdziesiątego ósmego roku w, w Polsce. Więc ci ludzie, co ciekawe, właśnie starali się, nie wiem czy świadomie do końca, zaszczepić w Polsce ten nowy, nowy to tam eurokomunizm, czy nową lewicę, czyli tę wizję miękkiego, miękkiej, miękkiej rewolucji, na miękko. Więcej, też libertyńsko, można powiedzieć, libertariańskie. Wiem, że libertarianie mogliby się obrazić, ale też, co, co by nie gadać, popularność libertarianizmu pojawiła się na Zachodzie właśnie w tym okresie. Nowa lewica i libertarianizm bardzo wyrażą wśród libertarian i są byli marksiści. To proszę zauważyć. Ale to i tak była też dygresja. No tak, w... więc jedni rządzą po totalniacku, inni wolą tak sobie zjednywać łagodnie duszę i je niszczyć. Jedni zmuszają do zła, albo tylko zmuszają do niewolniczej pracy na swoją rzecz. Inni skłaniają łagodnie do zła, do niewolniczej pracy też skłaniają łagodnie, bo przecież system korporacyjny czymże jest, jak nie niewolniczą pracą ze wszystkimi elementami niewolnictwa, tylko bez formalnej utraty praw podmiotowości. Niewolnictwo nie tylko na tym polega, że się traci prawa do człowieczeństwa formalnie, tak? Ten drugi nurt, ten nurt ewolucyjny, podporządkował sobie totalniaków, ponieważ pokonał Związek Sowiecki, totalniacki, i miał nadzieję rządzić światem, przerabiać świat na swoją modłę trzydzieści lat temu. W zasadzie miał pewność, że to się wydarzy, miał być ten koniec historii. Obiecywałem, że przeczytam artykuł Stroba Tobota sprzed trzydziestu lat o, o Federacji Światowej. No, musiałbym go znaleźć, a mi się nie chce, bo jestem gnuśny i leniwy.
Ten, ten nurt sobie podporządkował sowieciarzy, tam tych innych totalniaków lokalnych, różnych komunistów, bo bał się ich. Wizje Wellsa i Huxleya, ze znanych nam z Wehikułu Czasu, czy z, zwłaszcza z Nowego Wspaniałego Świata, to są wizje, których autorzy ich się bali. Oni nie mieli ochoty na, na totalniactwo. Widzieli, że mają kolegów tam w tych swoich organizacjach tajnych, którzy mają ochotę na totalniactwo. Oni nie mieli na to ochoty, oni woleli wolną miłość, narkotyki, wizję, swobodę, zwłaszcza że akurat nie, ci nie, niespecjalnie musieli pracować, bo tam zwłaszcza Huxley miał za co żyć, więc, więc nie musiał myśleć o innych problemach, no prawda, plaża, seks, jointy, no to. I w tej chwili właśnie widzimy kres projektu niszczenia ludzkości tą łagodną perswazją, pokusami, tą zachętą do gnuśności, którą ja tak łatwo przyjąłem i nie, nic mi się nie chce. Kres wyraźnie nastąpił i dlatego potrzebny jest wielki reset, czyli tak naprawdę powrót, najlepiej łagodny, łagodny, nie rewolucyjny, nie gwałtowny, ale jednak powrót do wizji totalitarnej, ściśle totalitarnej. Dlaczego tak się stało? Albo łagodność nie dała oczekiwanych efektów i ta ewolucja nie doprowadziła do jakiegoś zakładanego uprzednio celu, czyli że ten cel jednak był, to nie był postęp ku coraz większemu postępowi, tylko jednak postęp ku jakiemuś konkretnemu celowi. Albo też e, od początku właśnie no, łagodność była, łagodna ewolucja była tylko etapem do ostatecznego zniewolenia, czy też wręcz destrukcji ludzkości, e, prawda, pół miliarda poddanych, resztę zniszczyć, nie dopuścić, aby powstała e, młoda ludzkość. I tutaj okazuje się, że ten diabeł, jeżeli taki diabeł jest, że ten diabeł stoi wobec pewnego rozdwojenia. No ale generalnie wiemy, między innymi z Ewangelii, że to królestwo jest rozdwojone. Musi takie być, nie ma siły. Rewolucja mianowicie podejmuje pewne ryzyko, ponieważ powrót, i to jeszcze w planie taki łagodny, ewolucyjny powrót do projektu totalitarnego powoduje opór i odwet, i to nie ze strony prostych, szarych ludzi jak my, tylko ze strony tych, którzy najwięcej czerpali przyjemności z gnuśnego życia, z ogromnej ilości dodrukowanych pieniędzy, które do nich trafiały za darmo. Do nas nie trafiały, ale do nich trafiały. Przecież po to był dodruk pieniądza, nie po to, żebyśmy my byli, mieli lepiej, tylko przy okazji nam się tam trochę ob- mieliśmy obrywy z tego, ale głównie to służyło tym, którzy byli bliżej kranu z pieniędzmi. Jeszcze są zresztą, ale pieniądze się właśnie kończą.
Yy, przynajmniej w Ameryce, w Europie to tak, no ale to osobna historia, to będzie pogadanka o znowu o długu światowym. Yy, I yy, musi być jakiś opór i odwet, zwłaszcza ze strony właśnie tych, którym się powrót do totalniactwa nie podoba, no bo oni po prostu, im, im to grozi, im to grozi. Im grozi, im grozi, że nie będą mieli już tego, co, co sobie tak, że tak powiem, wypracowali bez pracy. Czyli ten nowy, wspaniały świat wprowadzany, czy to umyślnie, czy to z konieczności, bo nie przewidziano <laughs> problemów, wprowadzany obecnie przywracaniem biedy przez lockdowny, przez, przez Putina rzekomo, tak, a naprawdę przez jakieś <clears throat> absurdalne sankcje na siebie samych. Świat nowy wprowadzany przez odbieranie swobód ludzkich, obywatelskich, ekonomicznych, wszelakich, zdrowotnych. Świat budowany przez prowokowanie wojen, wojen, których ewolucjo-, ewolucyjni rewolucjoniści już nie planowali. Miało nie być wojen, a oto mamy znowu wojnę w Europie. Jakaś ostatnia pozostałość wojen w Europie to była Jugosławia, no ale była to wojna na niewielką skalę, chociaż blisko nas. Ta wojna już jest na większą skalę. Oczywiście to też nie jest wielka wojna. Na szczęście. Ten nowy świat w związku z tym budzi przerażenie i bunt. I dlatego wygląda na to, że rozdwojony diabeł nie może odnieść sukcesu. I stanie się coś, czego on by wcale nie chciał. A my byśmy pewnie raczej chcieli. Na tym kończę przydługie pogadan-, pogadanie. Proszę o kciuki w górę, subskrypcje, komentarze i do zobaczenia.